Widzowie, dziś nagrywamy filmik z opatrzenia kanału mojego kolegi Dominika Kowalskiego. Mam nadzieję, że tego nie zobaczy, bo będzie wkurzony, bo zawsze mówię, żebym nie mówił jego imienia, a akurat zapomniałam, że on to mówi, ale dobra. Który odcinek pierwszy nagrywam? Dobra, ten. O, właśnie przed chwilą to oglądałam. Od początku.
Siemano Kolados i dzisiaj zagram sobie w takie podwróbka Bedwars.
O, dobra jest.
O nie!
No to pójdę film. <laughs> Ej, teraz będzie coś śmiesznego. I tu jedno będzie, że Barca wygrała ligę, La Liga.
A słychać mnie nawet chwila.
O! <laughs> On nie wie, że go słychać. I on to kurde jeszcze wrzucił.
Dobra, wyjść.
<clears throat> Beka.
Dobra. Dobra, nie takiej zagrajmy te Bedwarsy. Podróbka Minecraft, podróbka Fortnite.
Dziwno. Jest, może to pobiorę i też się za mnie pośmiejecie.
O Bedwars. I dzisiaj sobie w to zagramy.
Zobaczymy. Tak w to się gra.
Ja mam nawet głos jest.
<laughs>
O, Madryt.
O, to.
Co wygrało?
To ma 27%.
Proszę, żeby Barca wygrała. Jest! Tato!
<laughs> Tata.
Zaraz przyjdę. Chwila, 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 chwila.
Leci od razu do taty. Mógł cięcie zrobić, kurde. Boże, co? I tak, wiem.
Barcelona wczoraj wygrała.
Barcelona.
Nie wiem, jak to jest możliwe.
To nie było wczoraj, ale dobra, to on był wtedy taka. <clears throat> Może sobie to pobiorę. Będę z tego odcinek nagrywał, ale ja nie wiem, czy mnie to wkurzy, bo ja sobie raz od jednej rozwaliłem telefon prawie.
Dobra. Dobra, a nas mnie nawet słychać?
O! Boże, to tak dużo powiadomień jest, widzowie, że ja się boję to pobierać, bo to jakiś wirus. Już jestem przekonany, bo on dostał wirusa nieraz na telefonie.
Dobra, ja się poznam jakimś
I tak było, on dostał wirusa normalnie. O, miał to kliknąć i nie kliknął tego. Zobacz, tak stawiał. Teraz mu zepsuło całą grę. <laughs> O, widzicie? Zepsuło mu się teraz. To klika.
Nagrywam ten film o godzinie 22:32. Jestem na maksa zmęczony, widzowie. Może jeszcze zaraz nagram. Zaraz będę musiał ten film skończyć, ten odcinek skończymy, jutro dokończymy odcinek z tego. Jakby zrobimy cięcie na noc. Albo nie. Dobra, nagram odcinek samego rana. O kurde, nie, bo matka przyjeżdża. A jestem u moich dziadków. Ale przesrane będę miał. Jeszcze muszę jechać do, jak to się nazywało? Zapomniałem. Do kolegi Gejsa.
Dobra, nie, zaraz będzie koniec odcinka.
A do taty jego z nim tam pojadę. Może jutro nagramy odcinek, bo wrócę gdzieś 19, 20, więc nie będę mógł go nagrać filmu.
Dobra, zróbmy cięcie. Dobra, zrobiłem cięcie.
Jutro nie wiem, czy będę mógł film nagrać.
Dobra.
O, cięcie robię.
Dobra, to sam nagram.
O, wkurzyło go i wyszedł. O, bye bye. Ja w inny sposób dzisiaj nagrywam, nie z Xroida.
Jak coś, to tej aplikacji używam do nagrywania.
Ja nie używam tej teraz, widzowie, bo nie mam tej takiej kropki. Tylko używam innej aplikacji. Znaczy, to nie jest nawet aplikacja, ja to zrobiłem, patrzcie. Schodzę sobie tak. I tutaj rejestracja ekranu. Tak, to zrobiłem, on pewnie tego nie ma.
Kurde!
<laughs> Z MySlow ogląda. No co ty, Dominik, robisz? Nie wiem.
Dobra, zagrajmy w Geometry Dasha.
Ile to?
Telefon.
Ja mam tą grę.
Zrestartowałem sobie tam Geometry Dasha.
Co on tak dobrze w to gra? XD, ja tak nie umiem. O!
Nie!
Hehe. No, znacie chyba takiego typka, który cały czas nagrywa, tak? Z tego. Taki coś ma do myszki. I tak mu szybko klika.
Koniec odcinka!
<laughs> Co on nagrał, kurde, widzowie. Dobra. To nara, już się żegnam z wami. Pa!